Wielkie podsumowanie przede wszystkim wspaniałych występów, prób instrumentalnych, wokalnych. Jeżeli chodzi o prowadzenie i naukę naszych instruktorów w Gminnym Ośrodku Kultury w Porąbce, było to podsumowanie całej pracy rocznej. Jestem pod wielkim wrażeniem i muzycznym, i wokalnym, bo naprawdę nasi artyści spisali się na szóstkę z plusem.
Powiedział mi jeden chłopiec, że nie umie chleba upiec.
Według mnie są to bardzo rozwijające zajęcia. Przede wszystkim dzieci mają co zrobić ze swoim wolnym czasem, nie siedzą przed tak zwanymi tymi telefonami.
Ludzie są super, organizatorzy świetnie. Ja myślę, że scena jest odpowiednio przygotowana.
Bardzo się stresuję, ale też się cieszę, że mogę zaprezentować swoje umiejętności.
Lekki stresik, ale jednocześnie emocje, mocne emocje, szczęście, radość.
Interesujące, ciekawe, też fajnie zajmują wolny czas.
Wlazł kotek na płotek i mruga, ładna to piosenka niedługa, niedługa, nie krótka, lecz w sam raz. Zaśpiewaj, koteczku, jeszcze raz.
Ważne jest, żeby każde dziecko odpowiedziało sobie na pytanie, co go interesuje i nie bało się spróbować czegoś nowego, bo czasami ten talent jest gdzieś tam ukryty, czasami drzemie głębiej. Warto spróbować różnych rzeczy, żeby zobaczyć, co jest tak naprawdę moje i co jest moją pasją, odkryć to. I takie miejsce jak właśnie Dom Kultury, który oferuje różne warsztaty, jest doskonałym momentem, żeby właśnie tego doświadczyć.
Warto spełniać swoje marzenia i też nie zważając na innych ludzi, którzy mówią na przykład, podcinają skrzydła i mówią, żeby tego nie robić, to warto, myślę, że nie słuchać ich i po prostu podążać za marzeniami.
Były rozdawane dyplomy za cały wkład, trud, które dzieci tutaj prezentowały przez ten cały rok. Mogliśmy dzisiaj zaobserwować na tej wspaniałej scenie.
I zachęcam rodziców do korzystania w ogóle z zajęć. Są to zajęcia bezpłatne. Naprawdę jest to taka śmietanka gminna, że tak powiem, nauczycieli, którzy próbują tym dzieciom jak najwięcej przekazać i efekty dzisiaj są na scenie.
Już z tego miejsca chciałbym zaprosić wszystkich Państwa, wszystkie dzieci przede wszystkim do wspólnej nauki od września. Bardzo ciepło i serdecznie dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Do zobaczenia za rok. Życzymy wszystkim miłych, udanych wakacji. Do widzenia, dobranoc.